Dzisiaj troszeczkę inna sceneria, ponieważ jesteśmy w miejscowości pod Lublinem, dokładnie w Głusku. Pojazd zarejestrowany dla naszego klienta. To, co widzicie, moi drodzy, za mną, to urząd. Tak, dokładnie tak jak mówię, to jest urząd. Troszeczkę różni się od naszych warszawskich gmachów, ale jednak widzicie, spełnia funkcję urzędu, spełnia. Sprawy są załatwiane tak, jak powinny być, są załatwiane. Więc tak naprawdę to jest najważniejsze. Kochani, sprawa oczywiście załatwiona pozytywnie, bo tak naprawdę jak mogłoby być inaczej. Jesteśmy już tutaj drugi raz tak naprawdę, z uwagi na to, że była to rejestracja z czasowych tablic na stałe. Kochani, tak jak Wam zawsze wspominałam, nie działamy stricte na terenie Warszawy, działamy również i poza nią. Jak widzicie, zdarzają się też przypadki, że trzeba wyjechać kawałeczek dalej, gdzie tak naprawdę robimy to, nie ma to dla nas żadnego problemu, tak? Co mogę Wam więcej powiedzieć, kochani? Jeżeli macie jakikolwiek problem, boicie się, że czegoś nie załatwicie w swoim urzędzie, to tak jak mówię, zapraszam Was serdecznie, postaramy się Wam pomóc jak najlepiej, a sami widzicie, że zawsze robimy to ze skutkiem pozytywnym. Kochani, jak widzicie, okolica dość malownicza. Zielono, na pewno nie tak jak u nas w Warszawie. Więc co tutaj więcej mówić, moi drodzy? Myślę, że klient będzie zadowolony z efektu, jaki się udał, moi drodzy, ponieważ jak sami wiecie, przy samochodach sprowadzanych wiele razy spotykam się z tym, że klienci nie dają sobie rady. Co więcej, moi drodzy, zwróciłam też uwagę, niestety, ale w urzędach bardzo często zdarza się tak, że osoby, które rejestrują pojazdy, nie mają tym zielonego pojęcia. Moi drodzy, niestety, ale pracownik urzędu nie może opierać się tylko na tym, że łatwa sprawa dla niego to jest sprawa przerejestrowania pojazdu. Niestety, zdarzyło nam się wiele razy, że musieliśmy tłumaczyć urzędnikowi, jaki to jest dokument, że to jest poprawne. No moi drodzy, niestety, ale tak nie powinno być, tak? Dlatego zdaję sobie sprawę też, że osoby, które mają sprowadzane samochody, mają z tym problem, ponieważ nie oszukujmy się, jeżeli ktoś z Was sprowadza sobie samochód, nie wie dokładnie, z czym to się je, jakie dokumenty ma, i tak naprawdę dostanie tylko od osoby, która Wam sprowadzała, pójdzie do urzędu, trafi się urzędnik, który tak naprawdę sam nie będzie wiedział, jakie dokumenty ma przed sobą i wychodzi to, że jest tak naprawdę rejestracja negatywna i zostaniecie, że tak powiem, odprawieni z kwitkiem. My natomiast wiemy, co mamy robić, co z czym się je i sami widzicie, że tak naprawdę robimy to bardzo dobrze. Więc tak jak mówię, zachęcam Was, kochani, do zostawienia nam dokumentów i tak naprawdę będziecie wiedzieli, jak profesjonalnie działamy. Życzę Wam, kochani, miłego dnia w takim razie, a ja wracam do Warszawy.